Witam was moi drodzy na kanale w kolejnym odcinku. Nie było mnie przez praktycznie miesiąc na tym kanale. To jest tak naprawdę najdłuższa przerwa, jaką kiedykolwiek robiłem, odkąd zacząłem go regularnie prowadzić. Głównie ze względu na to, że prowadzę biznes, którym zajmuję się poza YouTubem i tak naprawdę nie byłem w stanie poświęcić żadnego czasu na YouTube'a, z tego względu, że poświęciłem się całkowicie, żeby rozwijać właśnie te rzeczy. A dodatkowo powiem Wam szczerze, że potrzebowałem przerwy od tego świata internetowego, tak naprawdę patrząc sobie na to wszystko od boku, analizując działania innych, analizując działania. Mo poprzednie, żyjąc w ciszy, spokoju, patrząc, obserwując, analizując, myśląc nad wszystkim. Z każdym dniem starałem się rozwijać coraz bardziej, dlatego też nawet nie było live'ów na tym kanale, ale uwierzcie mi, nie próżnowałem, w międzyczasie wprowadziła się do mnie moja kobieta i to wszystko sprawiło, że jestem w stanie stawać się coraz lepszym człowiekiem, dlatego też nie robiłem dla was żadnych materiałów na siłę na YouTube'a i postanowiłem, że wrócę w momencie, jeśli będę mieć coś naprawdę ciekawego i wartościowego, co będę wam w stanie przekazać. Jedną z najważniejszych rzeczy, które Spotkały mnie w drodze po sukces, był reset dopaminy, który musiałem przeprowadzić sam na sobie i nie była to dość łatwa droga, ale przeszedłem ją całkowicie kompletnie. Pozwoliło odciąć mi się to od złych nawyków, które niestety zamulały mój umysł, nie byłem w stanie działać tak szybko, jakbym chciał, często blokując motywację do podejmowania wszelkich działań, które powinienem podejmować. I postanowiłem dzisiaj podzielić się z wami kilkoma krokami, które powinniście podjąć w celu oczyszczenia własnego umysłu, by osiągnąć sukces. Na samym początku pragnę was zaprosić tylko. I włącznie na mojego Instagrama Tem Podłoga Vlog. Pierwszą rzeczą, przez którą tak naprawdę każdy jest zahipnotyzowany, jest to telefon. Jak widzicie, mój jest wyłączony aktualnie ze względu na to, że w tym momencie pracuję i nie pozwalam sobie nawet na to, żeby mieć załączony telefon podczas pracy. Problem z telefonem jest taki, że jest to zwyczajne narzędzie do rozpraszania naszego umysłu. Istnieje w nim wiele rzeczy, które nie mają tak naprawdę większego znaczenia, ale jesteśmy do nich tak przyzwyczajeni i tak od nich uzależnieni, że nie jesteśmy w stanie odłożyć tego telefonu i nie spoglądać na niego przez. Najprawdopodobniej najbliższe 15 minut. Sam zauważyłem, jak bardzo byłem uzależniony od telefonu w momencie, kiedy szedłem nawet pozmywać naczynia. To go brałem. W momencie, kiedy szedłem myć się rano do łazienki, go brałem ze sobą. Czy choćby nie byłem w stanie wyjść nawet na spacer z psami bez tego telefonu w kieszeni. Najgorszą rzeczą w telefonie są social media ze względu na to, że tak naprawdę większość osób wchodzi tam po nic, tylko i wyłącznie po to, żeby poskrolować jakieś rolki, pokonsumować content, napełnić się taką ilością dopaminy, że przy pięciu przewinięciach rolki dostajemy jej tak dużo, jakbyśmy na przykład pojechali na wakacje do jakiegoś egzotycznego kraju. Social media i ilość treści, które dostajemy w tak krótkim czasie, w tak dużej ilości wpływają na nasz mózg, mniej więcej tak, jakbyśmy się po prostu masturbowali. Oznacza to, że jeśli chcemy na przykład zacząć pracować, jeśli chcemy na przykład Poświęcić się temu, żeby choćby nauczyć się montowania filmu, czy zacząć robić cokolwiek produktywnego, ale nie dostarczy nam to tyle informacji, tyle rozrywki, tyle dopaminy w tak krótkim czasie, to zwyczajnie po chwili wyłączamy te aplikacje, zwyczajnie po chwili idziemy scrollować dalej w tym telefonie, ponieważ nasz mózg domaga się ciągle nowych bodźców i wykonując normalne czynności, nie jesteśmy w stanie dostarczyć tak dużej ilości bodźców, przez co właśnie wracamy znowu do tego telefonu. Oczywiście nie trzeba od razu wyłączać telefonu na cały dzień, czy powiedzmy nawet na czas, w którym pracujemy. Ale super funkcją jest coś takiego na przykład w iPhone'ie, że jesteście w stanie sobie załączyć limit godzin, jaką macie na aplikację. Ja na przykład osobiście mam załączone coś takiego, że mogę dziennie 15 minut poświęcić na YouTube, a 15 minut na Instagrama. Ale tak naprawdę to na mnie nie działało, ponieważ i tak załączałem tę aplikację, dałem, żeby przypomniał później, że jest limit czasowy i tak dalej, że w pewnym momencie postanowiłem odinstalować tę aplikację, wyłączyć telefon i po prostu przez całe dnie miałem wyłączony telefon do takiego momentu, że nauczyłem się. Tego telefonu po prostu nie używać w momencie, kiedy nie potrzebuję na przykład kalkulatora, przeglądarki, banku, czegokolwiek, co jest zwyczajnie dla mnie potrzebne. Głównie ze względu na to, że tak naprawdę zdałem sobie sprawę, że social media są dobrym narzędziem, żeby na przykład zarobić pieniądze, stać się bardziej popularnym, cokolwiek. Naprawdę są świetnym narzędziem, które można bardzo dobrze wykorzystać, ale są bardzo złym wrogiem dla nas w momencie, kiedy jesteśmy konsumentami. Czyli widzę to mniej więcej tak, że jak najbardziej konsumować super. Ale korzystać już najlepiej, ponieważ tak naprawdę nic to nie wnosi do naszego życia Tak sobie właśnie często później siedziałem Spoko, skroluję telefon przez 15 minut, ale kurwa, co z tego będę mieć jutro Dodatkowo u większości osób na Instagramie wyciszyłem relacje i posty Dlatego jak wchodzę na Instagrama to nawet nie widzę niczego nowego ani niczego ciekawego Więc nie zatrzymuję się tam na dłuższy okres czasu Poza kilkoma moimi najlepszymi fanami tak naprawdę nikogo tam nie obchodzę Nie ma raczej znaczenia to, żeby wchodzić tam i czekać na to, żeby zobaczyć co robią. Jakaś tam krysia w sobotę po południu i jest to dość zbędne do naszego życia. Drugą kwestią jest nie wchodzenie na strony plus 18. Jeśli mnie znacie, no to wiecie, że ja od bardzo długiego okresu czasu mam takie podejście, że nie akceptuję takich stron i zwyczajnie tam nie wchodzę. Zastanówcie się, jak wyglądacie w oczach Boga w momencie, jeśli siedzicie na telefonie, patrzycie na jakąś gołą babę, nigdy was nawet nie pozna i robicie sobie dobrze do tego ręką. Jeśli to ci nie przekonuje, to polecam na przykład postawić sobie kamerę w rogu, zrobić to i później zobaczyć, jak wygląda. Wyobraź sobie, że mógłbyś uwodzić w tym momencie swoją kobietę życia, swoją wymarzoną dziewczynę, ale wolisz robić to z ręką. Podobno mężczyzna ze względu psychologicznego ma dwie motywacje w życiu: czyli, po pierwsze, nie być głodnym, a po drugie, rozmnażać swój gatunek. Więc, jeśli rozmnażasz swój gatunek ze swoją ręką, to tak naprawdę, według fizjologii, tracisz 50% motywacji do życia. Wyobraź sobie swoich przodków. Którzy w przeszłości walczyli na wojnach tylko po to, żebyś powstał dzisiaj i żebyś tylko i wyłącznie zrobił to ze swoją ręką i później leżał w łóżku, będąc leniwą kurwą i nie robiąc nic ze swoim życiem, żeby nazwisko Twoich przodków cokolwiek znaczyło po twojej śmierci. Oczywiście to nie jest proste i ten proces często wymaga czasu i zrozumienia, bo tak naprawdę to często są bardzo mocne, złe przyzwyczajenia i często nawet uzależnienia. Na pewno jest ciężko i na pewno jest po drodze wiele potknięć, na pewno nieraz złapiesz się na robieniu tego znowu, ale nie Pozwól sobie na to, żebyś pomyślał, że to jest moment, w którym się nie udało. Okej. Okay. Dobra, poddaję się, jestem słaby, lecimy dalej Nie, no to jest moment, w którym powinieneś powiedzieć OK, dlaczego to się stało Jak mogę zapobiec temu, żeby znowu doszło do takiej sytuacji No i jak być po prostu lepszym następnym razem Po czwarte, pierwsze dwa punkty dotyczyły telefonu i social mediów Nie rozgraniczyłem tego, ale możecie mniej więcej poczuć tę granicę Czwartym punktem jest to, że tak naprawdę nie powinniście oglądać telewizji Ciekawie to brzmi w momencie, gdy mam telewizor za sobą Ale uwierzcie mi, on służy mi tylko i wyłącznie do tego, żeby wyświetlać ramkę dookoła jak nagrywam filmy. Jeśli będziecie oglądać wiadomości, to tylko i wyłącznie tak naprawdę wywołacie w sobie skrajne emocje, będziecie się denerwować, będziecie z będzie wam przykro. Będziecie mieli kolejne tematy do rozmawiania ze swoimi znajomymi czy rodzicami, na które będziecie się wkurwiać, ale tak naprawdę końcem dnia i tak nie masz na to wpływu i to zajmuje twój umysł, myślisz o tym, zastanawiasz się nad tym, myślisz, jakie mogłoby być rozwiązanie, co gdyby ktoś inny na przykład rządził, ale tak jak mówię, końcem dnia nie masz na to żadnego wpływu, więc jeśli nie masz na to żadnego wpływu, to po prostu wyrzuć z głowy i zajmij się tym, na co masz wpływ i na to, co możesz zrobić w swoim życiu. Oczywiście są różne paradokumenty, różne kabarety, inne rzeczy, w których tak naprawdę śmieją się z codzienności tylko po to, żeby cię rozproszyć i żebyś nie myślał o tym, jak chujowa jest twoja rzeczywistość. I tak naprawdę to istnieje tylko po to, żebyś nie poczuł się, że jesteś w tym samotnym, że to jest jakiś problem, tylko na zasadzie to spotyka wszystkich, więc ciebie również. I zamiast cokolwiek z tym zrobić, po prostu pośmiejmy się razem, bo nie mamy przecież na to wpływu. Myślę, że ludzie, którzy konsumują takie gówno, mają naprawdę bardzo bardzo mocno wypłukany mózg. Jeśli to robicie, to naprawdę polecam Wam wyjść z tej klatki i zacząć żyć prawdziwym życiem. Sam jeszcze ponad rok temu kupiłem ten telewizor po to, żeby oglądać sobie Netflixa, czy jakieś inne seriale, czy inne filmy, ale tak naprawdę oglądamy filmy, które zazwyczaj się bardzo często powtarzają, historie, które się powtarzają. Oglądamy cały sezon seriali w 2 3 dni i tak naprawdę po oglądnięciu tego zaczynamy się nudzić, nic z tego nie wypływa. Oglądamy kolejny serial, który tym razem jest gorszy, ale tak naprawdę nie mamy co robić. Więc zapierdalamy swój umysł konsumowaniem kolejnego gówna. Tak jak mówiłem wcześniej, warto zadbać nad tym, żeby nie oglądać kina akcji, tylko tym, żeby wasze życie wyglądało jak kino akcji. I zrobić coś w tym kierunku, ponieważ żyjemy tylko raz. No i nie będzie kolejnej szansy. A to, że już trochę zmarnowałem czasu na tej planecie, nie oznacza, że nie mam szansy na ogarnięcie czegokolwiek, ponieważ sam nieraz na spotkaniach czy innych szkoleniach siedzę z osobami, które mają po 40, po 50 lat i interesują się reklamami na TikToku. Ale chwała im za to ze względu na to, że i tak nie poddaję się, mimo tego, że mają. Tego czasu znacznie mniej niż ja, i walczą o to, żeby mieć cokolwiek w swoim życiu jeszcze. Piątą kwestią, która jest tak naprawdę najbardziej kontrowersyjna, ale jest jak najbardziej prawdziwa i będzie najczęściej dotyczyć większości z Was, to towarzystwo. Niestety, prawdą jest to, że najprawdopodobniej legendarne 99% naszych znajomych nie jest po prostu dobrymi znajomymi. Miałem nieraz przyjaciół w moim życiu, którzy po zerwaniu zaczynali pisać do mojej kobiety, którzy przestawali się do mnie odzywać w momencie, kiedy przestawałem z nimi pić czy imprezować. Nieraz miałem takich przyjaciół, którzy. W jakim stopniu mam wrażenie, że cieszyli się z tego, że coś mi w życiu się nie udawało, albo i bywało tak, że na przykład nie miałem pieniędzy na życie i ci znajomi w ogóle się do mnie nie odzywali, byłem dla nich niewidoczny. Oczywiście nie musiałbym wam tego mówić, ponieważ najprawdopodobniej się domyślacie, ale tak jest, że tych osób już nie ma w moim życiu. I nawet jeśli starają się to naprawić, jeśli starałem się wrócić, to i tak nie ma dla nich miejsca. Ale polecam Wam się zastanowić, jeśli macie na przykład znajomych, z którymi tylko jesteście w stanie wypić piwo, z którymi tylko i wyłącznie rozmawiacie o tym, co jakiś influencer zrobił, albo jeśli macie tylko znajomych, z którymi wychodzicie na imprezę, to radzę Wam się zastanowić, czy tak naprawdę ci przyjaciele wnoszą cokolwiek do Waszego życia pozytywnego, czy jesteście cokolwiek w stanie z tymi ludźmi stworzyć we własnym życiu. I czy nie jest tak, że w momencie, kiedy przychodzicie z tym, że macie jakiś pomysł w swojej głowie, chcielibyście cokolwiek wykonać, Chcielibyście razem zarobić pieniądze, to oni uciekałem do tematu, w którym mówią, że jakiś influencer oszukał kogoś na jakieś płatki do mleka, czy jakieś inne gówno, czy tym, że jakiś Marian z jakimś paździochem się napierdala w klatce. Mam podejście takie, że chcę mieć znajomych i przyjaciół, z których będę się cieszyć, będę się cieszyć z tego, że się rozwijają w swoim życiu, będę widzieć możliwości, w których rozwiniemy się razem. Chcę życzyć wszystkim, z którymi się znam, żeby ich życie szło jak najlepiej, chcę słyszeć od nich dobre wieści, chcę im pomagać, chcę również otrzymywać od nich pomoc i naprawdę nie rozumiem tego, jak kto może być zły z powodu tego, że jakiś jego znajomy Kupił sobie nowy samochód Dlatego polecam przeanalizować wam I zastanowić się to, jacy ludzie wprowadzają Jakie wartości do waszego życia I tak naprawdę, czy oni są w waszym życiu potrzebni Czy tak naprawdę są tylko i wyłącznie kotwicą Którą ciągniecie przyczepioną do nogi Trzymajcie się